Jesieniary, robimy jesienny przegląd dekoracji w Tigerze. Jak obiecałam, tak i jest. Kolejny sklep z naszego przeglądu, tym razem Tiger. I mam nadzieję, że znajdziemy coś fajnego. Ja totalnie uwielbiam takie słodkie pluszaki czy poduszki. No zobaczcie na to. No nie, pumpkin spice latte. Muchomorek też naprawdę mnie bardzo urzekł. To chyba jest gorąca czekolada, co nie? Też przesłodkie. Teraz totalna moda jest na bryloki do torebek, plecaków i tym podobnych. I patrzcie, taki pumpkin spice latte. Matka, aż mi się język plącze z wrażenia. Albo taka dynka. No przeurocze. Powiem Wam, że ogólnie rzecz biorąc widać, że jeszcze te rzeczy tutaj przychodzą, że widać, że to są takie początki dopiero, więc na pewno będziemy musieli tutaj wrócić. No ale oczywiście to nie wszystko, idziemy dalej. O, widzę, że jest torba, którą kupiłam w tamtym roku i naprawdę do tej pory mi fajnie służy, także polecam. Ten wazon już widziałam na takiej zapowiedzi, co tutaj będzie i jest przepiękny, no trochę kosztuje, ale się nie dziwię, bo on jest naprawdę bardzo duży na żywo. Raczej chociaż coś w końcu innego, chociaż listek, a nie dynia, jeśli chodzi o talerze. Więc całkiem ładne. Te szklaneczki trochę dla mnie kiczowate, no ale komuś może się spodobać. Coraz częściej widzę w sklepach, czy Pepco, czy właśnie teraz Tiger, takie złote łyżeczki z takim ala charmsem. Ta poduszka muchomorek chyba wraca ze mną do domu. Jest o wiele ładniejsza niż ta poduszka muchomorek, ale z Pepco, bo tamtą już widziałam i wydaje się bardziej porządna, więc ją biorę. Też mamy tutaj takie koszyki. Ale jakoś, kurczę, nie wiem, nie mój styl. Jako dodatek, jakieś takie dopełnienie do czegoś, może te muchomorki wyglądałyby dobrze. No dobra, ale mieć taki zestaw na biurku to już w ogóle totalna jesieniara, nie? Trochę szkoda, bo nie widzę innych jesiennych kubków oprócz tych na Halloween. I serio wydaje mi się, że po prostu albo nie doszły, albo zostały tak szybko wykupione, chociaż naprawdę śledzę to na bieżąco. Bo tak serio chodzę i szukam i żadnych jesiennych nie widzę, ale te z kokardą w ogóle są przepiękne i bym je wzięła, ale no już mój chłopaczyna to już naprawdę zwariuje ze mną. Aż, no by mi się go szkoda zrobiło, bo on tylko patrzy na te kubki i nie dowierza, jakie będą kolejne. Wiecie co, widzę, że słodycze są, mamy jakiś popcorn, tutaj takie coś, jakieś babeczki jesienne, więc nie wiem, no ja się chyba zaraz pani jakiś tutaj spytam przy kasie, czy to, to tak normalne, czy to za niedługo coś więcej będzie. Patrzcie w ogóle, jak ten muchomor wpisuje się w mój vibe dzisiejszy, w mój outfit, w moją spódnicę. No przecież to wygląda przesłodko. Ja będę teraz tak paradowała po Wrocławiu. Informacja dla osób z Wrocławia, że byłam w Tigerze na rynku i pani mi powiedziała, że to dopiero była pierwsza dostawa i że pewnie jeszcze jakieś będą. No to najlepsze rzeczy od razu się bardzo szybko wykupiły, no ale nie ma się co przejmować. No także ja teraz wybieram się w podróż razem z moim muchomorem do domu, a my widzimy się w następnych filmach i pa pa! Pa!